Witam Was serdecznie, powiem Wam, że jestem przerażony, musimy się pobawić w detektywa, bo coś jest nie tak. Wczoraj pierwszy raz, jak ładuję na przykład elektryka, na razie mam tylko go z gniazdka. Tu widzicie, dostajemy w cenie tego elektryka taki zestaw do ładowania, to jest 3 kW, ale on tak, zaraz Wam pokażę, on tak 2 kW coś ładuje. Ja zostawiłem wczoraj to w prądzie, niepodłączone i na smart gniazdko wykryło mi mnóstwo kilowatogodzin. Zaraz Wam pokażę, ile naładowało i zaraz pójdziemy też do aplikacji Tauron i sprawdzimy, czy Tauron też tyle połknął. Bawimy się w detektywa. I tak, te kile wypuścimy. Tu mamy te smart gniazdka i patrzcie, ono teraz się ładuje i ładuje nawet mniej, 1,5 kW. Widzimy 1487 watów teraz i zaraz zobaczymy też, ile elektryk jest już naładowany, ale patrzcie, i dzisiaj, znaczy od nocy, bo to podłączyłem, 14 kWh, a tak połowę baterii miałem, to takie no około 20 powinno tam wejść. A patrzcie, wczoraj 50 kWh i to jest niemożliwe. Jak zobaczymy na Tauronie, że połkło to 50 kWh, czyli ta wtyczka, która jest podłączona i nie bierze prądu, ale gdzie by ten prąd szedł, to musi być jakiś błąd. Kurczę, może te gniazdko wykrywało pobór, ale to wracało ten prąd i po prostu dlatego takie przekłamanie. Ale to mi teraz będzie psuło statystyki, ile ten elektryk już połknął, bo oktober, czyli we wrześniu, nie, w september, we wrześniu padło 60 kWh. Był parę razy ładowany. Kurczę, coś mi się te dane teraz nie podobają. Nic, pójdziemy do aplikacji, zobaczymy, czy już mamy dostępny wczorajszy dzień i ile wczoraj połknęło w ogóle cały dom te kilowatogodzin, bo to jest masakra 50. No nie wyłączyłem tego z gniazdka, a zawsze wyłączam, a tu takie coś. Ciekawe, co wy o tym będziecie myśleć. I tak, tu jest 3 październik, jak widzimy. I najwięcej o 9 godzinie 3,5 kW prawie weszło, bo było ładowanie i pompa ciepła. I ogólnie w poniedziałek zużyliśmy 40 kW, czyli to smart gniazdko już był błąd, bo by samo naładowanie elektryka było chyba ponad 50. Do sieci oddaliśmy 6 kW. Widzimy, słoneczko było słabe. Wtedy, kiedy świeciło, to też zużycie było małe. Pompa ciepła musiała chodzić. I zobaczmy, a tego trzeciego te dwie instalacje największe wyprodukowały 14 kW, czyli połowę w sieć, połowę skonsumowaliśmy. Jak widzimy, te słońce było małe. A zobaczmy jeszcze tą małą instalację, ile trzeciego wyprodukowała. Zaraz Wam pokażę. Wchodzimy na statystyki. Dajmy tydzień.
To ładuje nam, zaloguj się. I gdzie mamy trzeciego? Bo dobra, dajmy miesiąc. To słabo widać. Mamy trzeciego o 3 kW. Czyli tam po 16, czyli 18. Tak to wygląda, czyli te smart gniazdko na pewno się pomyliło. Kurczę, taki dziwny błąd. Muszę je wyłączać, bo nie będę wiedział, ile zużyło, ile nam, że tak powiem, zużyliśmy prądu na ładowanie. Elektryk dalej się ładuje. Przypuszczam, że on 16 godzin musiał się naładować, żeby był pełny, bo wczoraj byłem dwa razy w Katowicach. A na przykład już od wczoraj poszło 8 kW. O, 24. To chyba się coś naprawiło. Albo nie wiem. September. Kurczę, jakoś to gniazdko jest fajne, ale widzimy, że jest też omylne. No to trzymajcie się, napiszcie, co o tym myślicie, czy macie takie gniazdka. Przynajmniej już jakoś to umiem sprawdzić, bo w elektryku muszę też się pobawić tymi opcjami i z aplikacjami. Jeszcze tego nie opanowałem, ale przyznaję się bez bicia, że mało czasu na to poświęciłem. Tak więc serwus, do usłyszenia.